So why is it that these new atheists only concentrate on the God of the Bible and um, they don't catch
Więc dlaczego jest tak, że ci nowi ateiści koncentrują się tylko na Bogu Biblii, a nie... To dobre pytanie.
Yeah, it's a great question.
Yeah.
One of the reasons is, is because these new atheists live in the West.
Jeden z tego powodów jest to, że ci nowi ateiści żyją na Zachodzie.
And they, what really launched the new atheism, which has faded from the scene lately, is nine eleven.
I oni... To co tak naprawdę wystrzeliło nowy ateizm, który ostatnio znika ze sceny, to jedenastego września.
When nine eleven happened, they decided that religion is evil.
Gdy wydarzył się jedenastego września, powiedzieli, że religia jest zła.
Look what religion, uh, pushes people to do, to fly planes into buildings.
Zobaczcie, do czego religia pcha ludzi. By wlatywali samolotami w budynki.
The problem is, is they lumped all the religions into one and said they're all the same, when in fact, radical Islam and Christianity are completely opposites in that regard.
Problemem jest to, że oni zlepili razem wszystkie religie w jedną i powiedzieli, że one wszystkie są takie same. Gdy w rzeczywistości radykalny islam i chrześcijaństwo są całkowicie opozycyjne.
Christianity is not gonna tell you to go murder people, where Islam, radical Islam will.
Chrześcijaństwo nie powie ci, by iść mordować ludzi, podczas gdy islam, radykalny islam, to zrobi.
So they lumped, they lumped them all together, and, uh, they treated them all the same.
Więc oni zlepili to wszystko razem i traktowali je w ten sam sposób.
But they didn't give any alternative to, uh, well, what's the right worldview then?
Ale nie dali żadnej alternatywy. Jaki jest więc właściwy światopogląd?
How are we supposed to live?
Jak mamy żyć?
Atheism, that there is no God?
Ateizm, w którym nie ma Boga?
What, that's not satisfying for people.
To nie zaspokoi ludzi.
Uh, they didn't really give a track to run on.
Nie dali podstawy, na której można iść dalej.
But now, uh, now that they faded from view, what I mentioned earlier, my friend Justin Brierley is noticing that some of these atheists who were actually against God are now realizing the benefits of Christianity, and whether or not they become Christians or not um, is, remains to be seen.
Ale teraz, kiedy zanikają już z widoku. Jak wspomniałem wcześniej, mój przyjaciel Justin Brierley zauważa, że pewni z tych ateistów, którzy byli przeciwko Bogu, teraz uświadamiają sobie korzyści chrześcijaństwa. I niezależnie od tego, czy stają się chrześcijanami, czy nie, choć pewni z nich to zrobili.
Some of them have, but even Richard Dawkins, the most vociferous of the new atheists, recently pointed out that there is some utility, some benefit to having a Christian nation, okay?
Ale nawet Richard Dawkins, najbardziej zajadliwy z nowych ateistów, wypomniał ostatnio, że są pewne korzyści, że są pewne pożytki z posiadania chrześcijańskiego narodu.
Because secularism is not gonna oppose a rabid Islam, but Christianity will.
Ponieważ sekularyzm nie powstrzyma narastającego islamu, ale chrześcijaństwo to zrobi.
He would much rather have Christians in control than Muslims who are going to implement Sharia law, right?
O wiele bardziej wolałbym mieć chrześcijan, którzy są w kontroli, od muzułmanów, którzy narzucą prawo szariatu.
So he's seeing some u-, basic utility to Christianity.
Więc widzi pewne podstawowe pożytki u chrześcijaństwa.
And it might also be that people are always going against the Christian God because he is the true God.
I może też tak być, że ludzie zawsze wychodzą przeciwko chrześcijańskiemu Bogu, ponieważ jest prawdziwym Bogiem.
And that's where Satan's gonna aim his weapons, at the true God, not the false gods.
I na niego szatan będzie wymierzał swoją broń. Na prawdziwego Boga, nie na fałszywych bogów. On chce, by ludzie wierzyli w fałszywych bogów.
He wants people to believe in false gods. Notice, by the way, that, um, even Richard Dawkins recognized this.
Zauważ tak przy okazji, że nawet Richard Dawkins to uznaje.
You always hear this term Islamophobia, as if Islam is a race.
Słyszycie ten termin islamofobia? Tak jakby islam był rasą.
Islam is not a race, it's an ideology, and even Richard Dawkins recognized this.
Islam nie jest rasą, to ideologia. I nawet Richard Dawkins to rozpoznaje.
He said, you have Muslims from every ethnicity.
Mówi, mamy muzułmanów z każdej etniczności.
Islam is an ideology.
Islam jest ideologią.
And if the ideology is to commit jihad against any non-Muslim or even Muslims that don't agree with the certain strain of Islam, that they ought to be killed, we ought to be afraid of that.
I jeżeli ideologią jest to wypełnić dżihad przeciwko wszystkim niemuzułmanom, lub nawet muzułmanom, którzy nie zgadzają się z pewnymi nurtami islamu, i że oni mają być zabici, my wszyscy musimy się tego bać.
That's wise to say, I don't want that in my country.
To dlatego mówię, ja nie chcę tego w moim narodzie.